Dzisiejszy i myślę, że trochę to jeszcze potrwa, ale <laughs> miejmy nadzieję, że wychowasz kogoś ze swoich podopiecznych, bo chciałbym Państwu przypomnieć, że Henio jest także trenerem, który ma już wielu zawodników pod sobą i szkoli ich na dystansie królewskim. Dobrze, drodzy Państwo, do startu pozostała nam niecała minuta. Sprawdźcie tylko, czy macie cipy przymocowane do butów, żeby każdy miał, żebyście byli sklasyfikowani, żeby każdy mógł. Wiadomo, że już chyba każdy z Państwa odbierze niepowtarzalne statuetki na zakończenie, ale to zobaczycie wszystko później.
A kiedy jeszcze jedno szybkie słowo, jest to bieg bardziej terenowy, więc schowajcie sobie sznurówki pod spód. Wiadomo, że każdy ma swoje jak gdyby ceremoniały, ale łatwo jest zahaczyć sznurówką o jakiś tam powiedzmy krzaczek i rozwiąże wam się but, a to jest jednak gdzieś tam strata siły, energii, żeby później się zatrzymywać, ruszać z powrotem. Także lepiej jest biec sobie takim równym swoim terenem.
Dobrze, to dosłownie za 20 sekund ruszamy, od 10 odliczamy i wystartujecie za chwileczkę. Tam już czeka na Was kład z naszymi wspaniałymi partnerami OSP Jantar, za którymi będziecie podążać pierwszą pętlę, żebyście zaznajomili się z całą trasą. Dobrze, gotowi jesteście? To odliczamy od 10 w dół. Pamiętajcie, że... Wielkie brawa dla naszych wspaniałych uczestników!
Tylko wielkimi brawami! Numer 15, reprezentant Gdyni, Rafał Wojtaszek! Wielkie, wielkie brawa! I z rąk naszego mistrza otrzymuje medal pamiątkowy. Wielkie, wielkie brawa, panie Rafale!
Dzięki.
Gratulujemy! I później zapraszamy tam posiłek regeneracyjny po drugiej stronie szkoły.
Dzięki. Pogoda nie pomaga. To fakt, trasa spoko. Dwa podbiegi na każdej pętli razy 7. 14 podbiegów. Każdy kolejny coraz cięższy, coraz dłuższy. Ale motywacja jest i się udało.
Jaki czas?
Wiesz co, 2:59,10 według mojego, zobaczymy jak to wyjdzie, ale w okolicy 2:50. Coś innego. Jantarowe przełaje już robiłem, ale maraton pierwszy. W trasie, nazwijmy tak, przełajowej, leśnej, ale fajnie, bo zacieniona trasa, więc nie było tak strasznie.
Jesteś pierwsza, konkurencja daleko z tyłu.
No nie wiem, trzymał się chłopak, ale jakoś tak gdzieś tam na trasie odpadł, ale dawał dobrze.
Drodzy Państwo, drugi uczestnik oznaczony numerem 76. Tylko że w półmaratonie Adam Serocki z Elbląga. Wielkie, wielkie brawa. Wielkie gratulacje. Brawo, brawo. Mamy zwycięzcę już półmaratonu.
Serocki, gratulujemy. Numer 76.
Wspaniała trasa, bardzo fajne górki.
Pierwszy raz w Jantarze?
Tak, tak.
Poleca pan trasę?
Oczywiście. Następnym razem polecę maraton.
Powitajcie go wielkimi brawami. Andrzej Potoczek, wielkie, wielkie brawa. Gratulujemy, numer pierwszy także, brawo, brawo. Półmaratonu, drodzy Państwo, powitajcie go wielkimi brawami. Numer 62, Maciej Kruk, reprezentant Rumi. Wielkie, wielkie brawa, panie Macieju. Półmaratonu oznaczonego numerem 66, Przemysław Strzyżewski z Gniezna. Wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje. Który w tym momencie kończy 21 km. Drodzy Państwo, powitajcie go wielkimi brawami. Krzysztof Dydymski z Redy. Wielkie, wielkie brawa. Już, Krzysztofie. A jest nim Robert Miszkiewicz. Wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje. No i mamy kolejnego naszego wspaniałego uczestnika numer 61. Łukasz Pydynkowski. Wielkie, wielkie brawa. Brawo, brawo, Łukasz. Widać deszcz. Numerem 59, drodzy Państwo. A jest nim Jarosław Piwowarski z Gdańska. Wielkie, wielkie brawa. Byli zadowoleni, żebyśmy mogli bardzo szybciutko zrobić. A my czekamy na kolejnych uczestników, którzy za chwileczkę będą
Fajnie. Jak na 3 godziny snu po biegu nocnym, rewelacja.
Drugi raz.
tutaj uczestnik bądź uczestniczka.
Świetna impreza, świetna organizacja, świetni ludzie.
Za chwileczkę będziemy widzieć, kto to uczestnik półmaratonu.
Zapraszam.
Już widzimy zaraz. Jest numer 71, Tadeusz Orlikowski z Gdyni. Wielkie, wielkie brawa! Wielkie gratulacje! I mamy kolejne. No i drodzy Państwo, pierwsza uczestniczka chyba. Numer 52, Anna Zołtar-Wiśniewska z Warszawy. Wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje.
Przywiózł jeszcze jedną tabliczkę.
Już końcóweczka, brawo!
Piękne, piękne, piękny jantar, piękne czapeczki.
Proszę bardzo, piękne czapeczki.
Coraz bliżej meta, coraz bliżej meta.
Wielkie gratulacje. Brawo i zaraz jeszcze na następną trasę.
Ukończyłem przed chwilą półmaraton, może się pochwalę takim ładnym, o, takim ślicznym medalkiem się pochwalę wam.
No fenomenalnie, no co więcej mówić, warto tu przyjeżdżać, naprawdę jest rewelacyjnie.
Od kiedy tu przybywasz, żeby się bawić?
Wiesz co, tutaj jestem szczerze mówiąc drugi raz. W zeszłym roku jest to druga edycja tego biegu, bo dopiero w zeszłym roku była pierwsza edycja, także jestem drugi raz, no i wiem, że już każdy weekend lipcowy będę tutaj spędzał, także to już, no chyba, że organizator coś zmieni, ale myślę, że nie, myślę, że nie, bo...
Jesteś w pierwszej dziesiątce półmaratonu, to też sportowo.
Tak? Tak? O, to nie wiedziałem nawet, <laughs> ale to fajnie, to bardzo mnie cieszy, bardzo mnie to cieszy. Szczególnie, że PESEL już taki jest, jaki jest, także to dalej tylko...
No bo wydaje się, że robisz to z taką lekkością, że bardziej bawisz się tym.
No przede wszystkim się bawię tym, no pewno no gdzieś to tam odczuwa, to nie jest tak, wiesz, to może i fajnie, no, trzeba czasami robić, wiesz, że <laughs> dobrą minę do złej gry i także, ale nie, bawię się tym, na razie mi to sprawia przyjemność, odpukać, kontuzje omijają, więc tylko się cieszyć z tego, także no, jestem z fajnymi znajomymi, także to też pomaga, także rewelacja.
Pozdrowisz telewizji.
Pozdrawiam całe. No jasne, jasne, szczególne pozdrowienia od Ryszarda Rana dla całej ekipy Imperium TV. Uuu.
I dla Żuławy.
I dla Żuławy TV, Żuławy, kocham was, jesteście najlepsi.
Bardzo prosimy o zejście na lewą stronę, na lewą stronę.
Dzięki.
I prawej wchodzą. Oznaczona numerem 73, a jest nią Weronika Talewicz z Elbląga! Wielkie, wielkie brawa! Brawo, brawo, Weronika. I dawaj mi brawami. Numer 58, Jan Sewerynik. Wielkie, wielkie brawa, gratulujemy. Panie, drodzy Państwo, powitajcie wielkimi brawami. Monika Cross Polska 2023. Witamy, witamy Was bardzo serdecznie i przypominamy, godzina 12:00 nastąpi start do biegu na dystansie 5 km, a o godzinie 12:15 start naszych wspaniałych uczestników do marszu Nordic Walking, także na dystansie 5 km. Także bądźcie, bądźcie z nami, przygotowujcie wasze organizmy do wysiłku. Jeżeli uczestnicy marszu Nordic Walking chcą się rozgrzać. Brawo, brawo, Henryk Szost, także zapraszamy. Heniu, stajemy i drodzy Państwo, odliczamy szybciutko od 10 w dół. Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, powodzenia, start! Trzymajcie się prawej strony! Trzymajcie się prawej strony, ponieważ uczestnicy maratonu lub półmaratonu będą wracać.
Ela, dawaj, dawaj, Ela, nie odpuszczasz pierwsza!
Wielkie brawa dla naszych uczestników na dystansie 5 km. A my poprosimy później o 12:15, aby uczestnicy do marszu Nordic Walking także się ustawili już. Bo mamy kolejnego uczestnika, uczestniczkę, drodzy Państwo. Maratonkę oznaczona numerem 16, Renata Kundriati Z Gdańska, wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje. Artusia Ciaryszczanka, wielkie, wielkie. Uwaga, robimy falę, bo biegnie jakiś uczestnik do nas. Tak, no to zobaczcie, zobaczcie naszego uczestnika. Brawo, brawo. Heniu pobiegł 2 km, wróci się.
Grząsko, piaseczek jest, ale pogoda pierwsza klasa, jest chłodno przede wszystkim. Także dacie sobie... Nie, w lesie jest ok, znaczy porównując tutaj oczywiście, jak stoicie, więc tam będziecie zadowoleni. Życzę wam wszystkim powodzenia, no i sportowej, regulaminowej, jeżeli chodzi o zabawy. Trzymajcie się, no i powodzenia na trasie.
Wielkie, wielkie brawa. Henryk Szost! 3, 2, 1, powodzenia! Trzymajcie się prawej strony, trzymajcie się prawej strony, pamiętajcie, ruch prawostronny.
Może się pan przesunąć?
Ruch prawostronny. Ruch prawostronny, bardzo prosimy o zachowanie ruchu prawostronnego. W budynku posiłek regeneracyjny.
O jest!
Jak zwykle pierwszy!
Moje nagrody!
Jak było na tej trasie?
Oj, ciężko, ciężko, mega ciężko. Mieliśmy czarnego konia tutaj. Przyjechał nie wiem skąd.
Ale te 5 kilometrów dla ciebie to takie nic.
Zaraz się... Ja wczoraj 15 biegłem tak na życiówkę. O minutę poprawiłem się tak, że dzisiaj zdycham.
A wiesz, jaki masz czas dzisiaj?
Nie, nie patrzyłem.
Ale no, zrobiłeś to naprawdę ekspresowo.
Dzięki. Graty.
Jak było?
Trzeci.
Trzeci. Jak było?
No to trochę tragicznie.
Co, gorąco jednak? Jednak robi swoje.
Mecie biegu na 5 km 246, Michał Grzelak. Wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje. No i proszę, wielkie, wielkie brawa, drodzy Państwo.
Jeszcze, jeszcze. Dobra.
Marcin Bloch, Roman Waldowski, wielkie, wielkie brawa. 3. No i nasza pani pierwsza, 126, drodzy Państwo, Elżbieta Lewicka, wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje. 118, Adam Góra. Wielkie, wielkie brawa, Adamie. Ciężka, ciężka, wymagająca trasa.
Numer 155, Paweł Zawada. Gratulujemy. I czekamy, czekamy na kolejnych naszych. 151, Adrian Walkowicz. Brawo, brawo, gratulacje dla wszystkich, którzy... Numer 137, wielkie, wielkie brawa. Numer 123, Mateusz Kamski. Brawo, brawo, Sław Richter. Wielkie gratulacje, wielkie, wielkie brawa. Akcja numer 113, Marcin Jakowski. Numer 147, Antoni Tuzimek. O, Marcin Stachowicz, wielkie, wielkie gratulacje. Ślęza, Patryk Kalinowski, Wiesław Muszyński, 248 Damian Mazerak i 128, drodzy Państwo, Robert Mroczek, Damian Gibas.
Chodźcie, chodźcie, medale, medale.
Wielkie, wielkie gratulacje, wielkie, wielkie brawa. Wielkie gratulacje. Numer 203. Brawo, brawo, Darku. 9, a jest nią Joanna Walasek. Wielkie, wielkie brawa. Kolejny, kolejny, 231. Mateusz Starczynowski. Maryla Mróz. Wielkie, wielkie brawa, Marylka. Brawo, brawo. Wielkimi brawami Jarek Piekarski z Bydgoszczy. Wielkie, wielkie brawa. 121. Aleksandra Hintner. Wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje. No i mamy maratonkę, drodzy Państwo, numer 18 Wioleta Czuryńska i numer 103 i numer 114 Dawid Kapkowski. Wielkie, wielkie brawa dla naszych wspaniałych uczestników. Ryszard Babczak. Wielkie, wielkie brawa. Wielkie gratulacje. Wielkie, wielkie brawo. Numer 119 Piotr Grycner. Wielkie, wielkie brawa, panie Piotrze. Gratulujemy. Iwona Ogrodowicz, numer 204, Małgorzata Dargas i 214 Wiesław Stoltman. Wielkie, wielkie brawa, wielkie gratulacje wszystkich, wszystkich naszych wspaniałych uczestników. Na naszym wydarzeniu nie jest najważniejsze miejsce, najważniejszy jest uśmiech, który 11 w maratonie, drodzy Państwo. Numer 11 Kinga Jędrysik. Wielkie, wielkie brawa. Anna Olszewska. Wielkie, wielkie brawa. Gratuluję.
Gratulacje.
Agnieszka Wereda. Wielkie, wielkie brawa, pani Agnieszko. Gratulujemy. Brawo, brawo.
Czy ja dobrze usłyszałem, pani Agnieszka Bereda? Bereda, bo mam koleżankę Agnieszkę Beredę i tak patrzę.
I kolejna uśmiechnięta, oznaczona numerem 233.
Sylwia Rusinek. Wielkie, wielkie brawa.
Podobna, niepodobna, nie?
Wielkie gratulacje.
To jest ostatni pakiet i was gonię.
Możemy? Jeszcze z moją bratanicą, Jarek!
Gdzie jest Jarek? A ja rozpoznałem po dymie.